Pavarotti wygrał konkurs. Konkurs w Reggio Emilia. Dzięki temu mógł wystąpić w roli Rudolfa w Cyganerii Pucciniego w teatrze, właśnie w Reggio Emilia. W 1962 roku między tym miastem a Bydgoszczą została podpisana <laughs> umowa o partnerstwie.
To nie w regionie Emilia-Romagna.
Władze w czasach PRL-u dosyć rzadko podejmowały kooperację z miastami krajów zachodnich, ale tego miasta, Reggio Emilia, nie mogły zignorować. Dlaczego? Otóż właśnie tam, w lipcu 1797 roku, czyli blisko 200 lat wcześniej, Józef Wybicki napisał słowa naszego przyszłego hymnu narodowego.
Ale historia.
Polsko-włoska umowa zakładała m.in. wymianę artystyczną. I tak w kwietniu 1964 roku do Bydgoszczy przyjechali śpiewacy z Teatru Miejskiego w Reggio Emilia.
W tym Luciano.
W tym nasz Luciano, jeszcze nieznany w świecie. Ponieważ